Cześć! Kiedy pod filmem o tym, jak zrobić prosty i tani zapas żywności na pół roku, ktoś zapytał nas, po co w ogóle robić taki zapas żywności, przyznam szczerze, że w pierwszej chwili nie wiedziałem, co odpisać. Wydawało mi się, że każdy, kto ogląda nasze filmy, w których pokazujemy, jak zrobić zapas żywności, to wie, po co chce go zrobić. Ale potem doszedłem do wniosku, że może jednak jest troszkę inaczej. I uznaliśmy, że warto nagrać taki film, w którym podamy kilka przykładów sytuacji, kiedy taki zapas żywności może się przydać. I o tym właśnie powiemy w dzisiejszym filmie. Zacząć chciałbym od klęski żywiołowej, bo w Polsce najszybciej to właśnie jakaś klęska żywiołowa odetnie duży obszar kraju i utrudni zaopatrzenie w żywność na tym obszarze. Bywało tak w przeszłości, na przykład w okolicach Bogatyni kiedyś powódź odcięła całą tę okolicę od reszty kraju i chleb kosztował tam 10 czy kilkanaście złotych. Być może pamiętacie tę sytuację. Ale jeśli na przykład gdzieś na jakimś obszarze spadnie bardzo dużo śniegu, to przez kilka dni czy kilkanaście dni może się okazać, że zaopatrzenie zwyczajnie tam nie dotrze. No i teraz możecie sądzić, że skoro półki w marketach to wręcz uginają się od tych towarów, które na nich leżą, a magazyny tych marketów są też olbrzymie, tak wydają się olbrzymie, to może się wydawać, że przez kilka tygodni, te kilka tygodni to będziemy jeść to, co będzie na półkach w sklepie. W praktyce to już po kilku dniach tam w tych sklepach nie będzie zupełnie nic, jeśli ta żywność nie będzie regularnie dowożona. Ludzie w panice będą kupować żywność w ilościach większych niż jest im tak naprawdę potrzebna i dlatego ta żywność skończy się szybciej, niż by się mogła skończyć, gdyby ci ludzie te zakupy robili rozsądniej. W skali pojedynczego gospodarstwa domowego znacznie bardziej prawdopodobne jest, że zapas żywności przyda się nam w razie utraty pracy. To się może wydawać nielogiczne, ale teraz wytłumaczę dlaczego. Otóż, kiedy tracimy pracę, zmuszeni jesteśmy żyć z oszczędności, z zasiłku, z tego, w jaki sposób pomogą nam znajomi, bliscy, rodzina i tak dalej. No i te oszczędności, ten zasiłek prędzej czy później się kończy. I my do momentu, kiedy on się skończy, musimy znaleźć pracę. Musimy znaleźć kolejne źródło dochodów. Natomiast w sytuacji, kiedy mamy zapas żywności i możemy czerpać żywność do codziennych posiłków właśnie z tego zapasu, to jakby mniej wydajemy na co dzień, czyli te oszczędności, ta poduszka finansowa, czy ten zasiłek wystarczył nam na dłuższy okres, czyli przykładowo mamy nie 4 miesiące na znalezienie pracy, tylko 6 miesięcy. I tutaj może nie chodzić o to, żeby znaleźć jakąkolwiek pracę, bo jeśli rodzina ma kredyt na kilkaset tysięcy złotych, to nie chodzi o to, żeby główny żywiciel tej rodziny znalazł jakąkolwiek pracę, tylko pracę, która przyniesie mu odpowiednio dużo pieniędzy na miarę jego kwalifikacji i na miarę jego potrzeb. A więc po prostu będziemy mieć więcej czasu na to, żeby tę pracę znaleźć i po prostu będziemy mniej zdesperowani, żeby pod koniec tego okresu, który się nam wydłuża, wziąć pierwszą lepszą pracę na kasie w markecie.
Idźmy dalej. W razie jakiejś awarii zasilania w sklepach wysiądą lodówki i cała żywność, która w nich jest, popsuje się. Tak samo, jeśli nie będzie prądu, nie będą działać kasy fiskalne, nie będzie można zwyczajnie tej żywności, która jest w sklepie, kupić. Podobna sytuacja nie będzie wtedy, gdy nie będzie działać internet, bo nie będzie dało się autoryzować kart płatniczych. Systemy, które zamawiają towary do sklepów, często robią to automatycznie, nie będą działać, więc może się okazać, że na przykład będziemy mogli fizycznie kupić ten produkt, ale kolejny na jego miejsce już z centrum dystrybucyjnego nie dojedzie i ta żywność się skończy. Można sobie wyobrazić, że żywność zostanie wycofana ze sklepów, bo gdzieś wykryto afrykański pomór świni, okazuje się, że trzeba całą wieprzowinę wycofać z rynku. Albo cukier w największych dwóch cukrowniach został skażony przez jakiś tam dodatek w procesie produkcyjnym, który nie był bezpieczny, tak? W takiej sytuacji to nie jest tak, że nagle nie ma nic do jedzenia w sklepach. Tylko skoro nie ma wieprzowiny, to drożeje wołowina i drób. No bo ludzie jakoś chcą tę wieprzowinę sobie zastąpić. Kiedy nie ma cukru, to drożeje miód. Miód już i tak teraz jest dość drogi, no więc już w ogóle będzie strasznie drogi w momencie, kiedy nie będzie cukru. No i to nie jest sytuacja, że nie mamy co jeść, tylko że musimy jeść to, co zostało i jest droższe. Być może tego nie lubimy, a może jesteśmy znów na to uczuleni. No w takiej sytuacji idziemy sobie do spiżarni, czy tam do piwnicy, przynosimy tę żywność i zjadamy to, co mamy w zapasie. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Rodzina sobie jedzie na dwutygodniowy urlop. Drugiego dnia ich pobytu w Egipcie, czy gdzie tam oni sobie na ten urlop pojechali, wysiada im lodówka i zamrażarka, albo korki w mieszkaniu zwyczajnie tam wyskakują, bo jakieś było przepięcie. No i oni po powrocie z tego Egiptu, czy skąd tam, do domu przychodzą, otwierają lodówkę, a tam wydobywa się z lodówki tylko smród gnijącego w lodówce mięsa. No bo przez te 2 tygodnie to w tej lodówce zepsuje się wszystko. I mięso, i mleko, i warzywa. A wszystko, co było w zamrażarce, się dawno rozmrozi i zepsuje tak samo. No i jeśli zdarzy się sytuacja, że akurat wróciliśmy z tego urlopu w dzień, kiedy sklepy są zamknięte, no bo są takie dni w roku, kiedy większość sklepów jest zamkniętych, jeszcze do tego wieczorem, to okaże się, że nie ma gdzie kupić tej żywności. Bo w takich sytuacjach, w takie dni w Polsce najczęściej także na stacjach benzynowych jest trudno o żywność, bo ona zwyczajnie zakupywana przez ludzi. I wreszcie taki najbardziej apokaliptyczny scenariusz, na który chcecie się przygotowywać, czyli wojna. Jeśli gdzieś wybucha wojna, to jest oczywiste, taka wojna w tradycyjnym rozumieniu tego pojęcia, to jest oczywiste, że z zaopatrzeniem w żywność są problemy. Że trudno jest ją kupić, że jeśli jest, to jest już droższa i po prostu jeśli ktoś nie zrobi sobie zawczasu zapasu żywności, to w czasie wojny jest w czarnej dupie. Po prostu. I nie ma możliwości poradzenia sobie z taką sytuacją inaczej niż przez po pierwsze zrobienie zapasu żywności, a po drugie zabezpieczenie sobie własnych źródeł żywności. Nie mam tutaj na myśli wyłącznie ogródka przydomowego, czy tam jakiś marchewek w doniczce na balkonie, ale na przykład także relacje z ludźmi na wsi.
Z sąsiadami na wsi, którzy produkują żywność. To jest oczywiste, że zaufany sąsiad prędzej nam sprzeda żywność niż ktoś, dla kogo jesteśmy zupełnie obcy, kogo widzimy pierwszy raz w życiu. Nawet taka wojna, nazwijmy ją nowoczesna, tak, czyli z zielonymi ludzikami, albo wojna informacyjna, albo wojna informatyczna, także może powodować kłopoty z zaopatrzeniem w żywność, bo ataki tych wojsk cybernetycznych, informatycznych mogą dotyczyć na przykład infrastruktury, która jest niezbędna do sprawnej produkcji i dystrybucji żywności. Wystarczy, że ktoś zaatakuje systemy do autoryzacji kart płatniczych. To nawet nie muszą być cyberżołnierze, czy jak ich tam nazywać, zwyczajnie hakerzy. W takiej sytuacji, kiedy nie będzie można zapłacić kartą płatniczą, a nie wyciągnąć pieniędzy z bankomatu, nie będzie jak kupić żywności. No chyba że macie gotówkę, przecież macie, bo przecież o tym też w jednym z naszych poprzednich filmów mówiliśmy. Z całą pewnością to nie był ostatni film o zapasach żywności. Ten temat jest na tyle obszerny, że moglibyśmy nagrywać filmy tylko o tym, a i tak treści starczyłoby nam na jakieś 2 albo 3 lata. Żeby nie przegapić kolejnych filmów na ten temat, ale też i innych, nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał, korzystając z tego przycisku, który tu się przed chwilą pojawił. Dzięki temu tych filmów z całą pewnością nie przegapicie. A za moment na tej planszy pokażemy Wam odnośniki do dwóch innych filmów o zapasach żywności, które przygotowaliśmy do tej pory. Do zobaczenia!